Audio Jungle. Audio Jungle.
Nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Sił na tą ostatnią krzątaninę przed świętowaniem i ostatnie przygotowania. Idziemy kropić.
Chcielibyśmy zapytać krótko, jak przebiegają przygotowania do świąt Wielkanocy, jak to wygląda dzień po dniu.
Rzeczywiście dzisiaj Wielka Sobota to już jest, można powiedzieć, taka wigilia tego, co się wydarzy jutro. Od Wielkiego Czwartku tutaj w Koszalińskiej Katedrze bardzo wielu koszalinian przychodzi, aby przeżyć duchowo ten czas. Także dobrze się przygotować, nie tylko przez sam Dzień Świąt, tak ważny, ale właśnie te 3 dni Triduum, Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota. No dzisiaj katedra pęka w szwach tutaj do wieczora. To jest święcenie pokarmów wielkanocnych. Ksiądz proboszcz tak pięknie żartował, że cieszyłby się, jakby każda niedziela tak wyglądała w katedrze. Ale bardzo się cieszymy. Wielu mieszkańców Koszalina, widzimy, wraca też do swoich domów, przyjeżdżają z zagranicy, pewnie na czas świąt przerywają swoją pracę i to jest piękne spotkanie też rodzinne. Także to przygotowanie cały czas trwa. Dzisiaj wieczorem tutaj w katedrze piękna, długa co prawda, ale uroczysta Wigilia Paschalna. To ten moment w zasadzie najważniejszy, bo przecież zmartwychwstanie Jezusa dokonało się właśnie w nocy, Wielkanoc. Dlatego stąd świętujemy tą noc i ta Wigilia Paschalna zakończy się też procesją rezurekcyjną w nocy, z biciem dzwonów dookoła katedry i to będzie taka, można powiedzieć, duchowa kulminacja tych przygotowań, a później już tylko świętowanie. Tutaj oczywiście pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt, msze święte w katedrze, jak w każdą niedzielę. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Koszalina do uczestniczenia w tych uroczystościach.